Chcielibyśmy się pochwalić naszym dorobkiem jako firma, która posiada już dwudziestoletnie doświadczenie na rynku krajowym i nie tylko. A naszym powodem do dumy jest to, że jesteśmy firmą, która bardzo dynamicznie się rozwija. Laureatami Gazela Biznesu jesteśmy już kilkakrotnie, a obecnie zatrudniamy ponad dwieście osób w trzech naszych zakładach zlokalizowanych w Starogardzie Gdańskim, w Grudziądzu i w Pile. W Pile oczywiście znajduje się nasza dominująca siedziba, dominujący zakład, który zajmuje się wiodącą naszą produkcją, którą są kraty pomostowe, ale świadczymy również usługi cynkowania ogniowego. Te dwa produkty stawiają nas w gronie niewielu producentów, nie tylko w kraju, ale również w Europie i na świecie. Jesteśmy dosyć liczącym się pod producentem, dostawcą tych wyrobów na rynku krajowym i głównie europejskim. Odbiorcami naszych wyrobów są przedsiębiorstwa z zakresu konstrukcji stalowych, budownictwa przemysłowego, ale zakres tych odbiorców dzisiaj ulega znacznemu rozszerzeniu. Są to głównie przedsiębiorcy, którzy zajmują się drobnymi konstrukcjami stalowymi, wykorzystującymi nasze wyroby do podestów, podłóg, stropów.